Ludzie boją się wydawać dziwni. Ten cichy i nieustanny strach kształtuje sposób, w jaki prezentują się światu. Nie niszczy to całkowicie osobowości, byłoby to zbyt dramatyczne stwierdzenie, ale zdecydowanie tworzy barierę między tym, kim się jest, a tym, co się pokazuje. A to, co się pokazuje, jest w większości przypadków tylko szkicem prawdziwej osoby, która kryje się za tą fasadą. Ten strach przed byciem autentycznym, przed pokazaniem swoich najskrytszych zainteresowań, dziwactw, ekscentrycznych upodobań, wszystko to podsyca kulturę powierzchowności. W rezultacie nie poznajemy nikogo naprawdę. To tak, jakby wszyscy byli na imprezie kostiumowej, ale nikt nie miał odwagi zdjąć maski. A najbardziej ironiczne jest to, że robiąc to, oddalamy się od najpiękniejszej możliwości, jaką daje życie – zakochania się w dziwności drugiej osoby. Napięcie to jeszcze bardziej wzrasta, gdy wkraczamy na zdradliwe terytorium mediów społecznościowych. Tam porównania są nieuniknione. Wszyscy wydają się przeżywać najlepszy okres swojego życia. A kiedy nam nie idzie dobrze, widok innych uśmiechniętych, podróżujących, trenujących, kochających wywołuje w nas poczucie cichej porażki. Zaczynamy wątpić w swoją historię. I wtedy powraca to niepokojące pytanie: kim jest ta osoba, którą widzę w lustrze? Najbardziej lubię moich najbardziej dziwnych przyjaciół. Ci, którzy nie ukrywają tego, co kochają. Mam przyjaciela, który jest całkowicie uzależniony od gier i mówi o tym z takim entuzjazmem, z takim błyskiem w oku, że nie sposób się tym nie zachwycić. Kiedy ktoś mówi o czymś, co kocha, ujawnia się jego dusza. Właśnie wtedy nawiązuje się więź. Nie chodzi o temat, chodzi o uczucie, które się za nim kryje. Niedawno widziałem filmik z facetem. Nie pamiętam jego imienia, ale był to długowłosy mężczyzna w środku lasu, mówiącym o aktywnym słuchaniu. Była to jedna z najpiękniejszych rzeczy, jakie słyszałem w ostatnim czasie. Ponieważ prawdziwe słuchanie jest rzadkością. Mamy zwyczaj słuchać tylko po to, aby odpowiedzieć, a nie po to, aby zrozumieć. Zrób test. Posłuchaj dowolnej rozmowy i zobacz, ile razy jedna osoba naprawdę zagłębia się w to, co powiedziała druga. Prawie zawsze jest to gra ping-pong osobistych doświadczeń. To mi przypomina, kiedy ja... Ach, u mnie było tak. I nikt nie pyta, a ty jak się z tym czułeś? Aktywne słuchanie jest proste, ale wymaga obecności. A obecność stała się luksusem. Kiedy ktoś nam coś opowiada, nasz umysł już przywołuje podobne wspomnienie i chęć zabrania głosu jest niemal nie do opanowania.
Ale gdybyśmy potrafili, choćby na chwilę, powstrzymać tę chęć i po prostu zapytać, a jak to na ciebie wpłynęło? Być może w końcu naprawdę poznaliśmy innych ludzi. Być może bylibyśmy mniej samotni. Trudność w słuchaniu to nie tylko zły nawyk, to niemal symptom naszego wewnętrznego pośpiechu. Żyjemy w takim tempie, że nawet rozmowy zamieniają się w wyścig. Nikt nie kończy swoich myśli. Niecierpliwość, by podzielić się czymś podobnym, chęć nieprzegapienia haczyka tematu i gotowe. Druga osoba została przerwana. Jeszcze gorzej jest, gdy rozmawiają dwie osoby z ADHD. Nie ma tu żadnej linii narracyjnej, jest to kolaż tematów, lawina krzyżujących się odniesień, a sens gubi się. Nie dlatego, że ludzie nie dbają, ale dlatego, że trudno jest zwolnić tempo. Coraz bardziej staram się szczerze interesować tym, co ma do powiedzenia druga osoba. Nawet jeśli temat nie interesuje mnie na pierwszy rzut oka, czasami wystarczy proste pytanie, aby zmienić kierunek rozmowy. Na przykład, jak się z tym czułeś? To pytanie zadane szczerze ma moc otwarcia drzwi, o których wielu nawet nie wiedziało, że istnieją w ich wnętrzu. Osoba czuje się doceniona, wysłuchana, brana pod uwagę. To tak, jakby przez kilka sekund mogła w pełni istnieć. Rozmowa na ten temat przypomina mi, dlaczego jest to temat powracający w Pensando Alto, ponieważ tym, co najbardziej mnie dzisiaj niepokoi, jest brak wrażliwości w relacjach. Internet stał się sceną, na której każdy odgrywa ulepszoną wersję siebie. I nie ma nic złego w noszeniu masek społecznych. Wszyscy to robimy. Zachowujemy się inaczej w stosunku do przyjaciół niż do rodziców, do szefa niż do partnera. To jest normalne. Ale istnieje różnica między dostosowaniem zachowania a ukrywaniem tego, kim naprawdę jesteśmy. W mediach społecznościowych ta granica się zatarła. Tworzymy osobowości, aby dopasować się do szablonów. Szablonów piękna, sukcesu, charyzmy. Ale próbując dopasować się do tych szablonów, ukrywamy to, co czyni nas wyjątkowymi. Ukrywamy pasje, lęki, dziwactwa, które mogłyby w rzeczywistości tworzyć więzi. A najciekawsze jest to, że gdybyśmy wiedzieli, jak bardzo jesteśmy interesujący, być może nie potrzebowalibyśmy tak wielu masek, ponieważ to, co autentyczne, nawet jeśli niedoskonałe, porusza. To, co prawdziwe, nawet jeśli wrażliwe, przyciąga.
Jednak większość z nas boi się okazać słabość. Boi się przyznać na przykład, że jest pasjonatem gier wideo. Jakby to było śmieszne. Jakby przyznanie się do czegoś takiego było ryzykiem. I właśnie ten strach uniemożliwia tworzenie prawdziwych więzi. Nie można bowiem kochać ani podziwiać tego, czego nie widać. Nie można nawiązać głębokich relacji z kimś, kto ciągle się ukrywa. A ja, szczerze mówiąc, mam dość powierzchownych związków. W przyjaźni, w miłości, gdziekolwiek. Jeśli nie możemy być sobą w pełni, ze wszystkimi naszymi dziwactwami i zaletami, to może nie jest to aż tak warte zachodu. Mówię to jako osoba, która, jak na ironię, zawsze miała trudności z byciem głęboką. Nie z powodu braku chęci, ale z powodu strachu. Strachu przed ujawnieniem się, przed wyśmianiem, przed niezrozumieniem. Czasami zaczynałem poruszać bardziej intymny temat, a zaraz pojawiała się chęć zmiany tematu, żartu, ucieczki w dygresję. Jakby głębia była niebezpieczna. I może nawet jest, ale to właśnie w niej tkwi piękno więzi między ludźmi. Ten filmik z długowłosym mężczyzną, nie pamiętam jeszcze tytułu, ale może dodam go w opisie, był dla mnie olśnieniem. Mówił o słuchaniu z taką jasnością, że wydawało się, że mówi coś oczywistego, ale o czym codziennie zapominamy. Jesteśmy o wiele bardziej interesujący, niż nam się wydaje. A co za tym idzie? O wiele bardziej inteligentni, niż zazwyczaj wierzymy. Problem polega na tym, że inteligencję kojarzymy z modelem akademickim, egzaminami, wzorami, tytułami. Ale inteligencji nie mierzy się tylko liczbami. Chcesz przykład? Rdzenni mieszkańcy Amazonii rzeźbią kajaki z masywnych pni z taką precyzją, że wprawili francuskich naukowców w zakłopotanie. Według badań Uniwersytetu w Nantes wiele z tych modeli stanowi obecnie podstawę badań nad architekturą okrętową w Europie. Żaden z tych rzemieślników nie miał dostępu do szkoły inżynierskiej, ale doszli do najbardziej skutecznych rozwiązań w zakresie żeglugi rzecznej. To nie tylko praktyczne umiejętności, to inteligencja stosowana przodków, intuicyjna. To skłoniło mnie do zastanowienia się nad różnymi formami inteligencji, które istnieją. Niektórzy ludzie mają absurdalnie czuły radar emocjonalny. Dostrzegają nastrój innych po spojrzeniu, tonie głosu.
Niektórzy mają ostre, logiczne myślenie, inni niemal fotograficzną pamięć wzrokową. Ja na przykład mam niemal dziwaczne wyczucie przestrzeni. Patrzę na mebel i od razu wiem, czy zmieści się w rogu domu. Może się to wydawać banalne, ale jest przydatne. Oszczędza mi czasu, bólu głowy, a czasem nawet kłótni. Jednocześnie jestem fatalny z matematyki. Nigdy nie potrafiłem się tym zainteresować, nie wchodzi mi to do głowy. I jak każdy szanujący się ADHD, rozwijam umiejętności tylko w tym, co naprawdę przykuwa moją uwagę. Potrzebuję pasji, żeby się uczyć. Dotyczy to wielu ludzi. Właściwie więcej osób, niż można sobie wyobrazić. Na przykład inteligencja emocjonalna jest dla mnie jedną z najtrudniejszych rzeczy. Ale tu pojawia się coś, o czym mało kto mówi. Inteligencja jest również zbiorowa. Moja partnerka jest niesamowicie wrażliwa. Życie z nią nauczyło mnie rozpoznawać emocje, zarówno moje, jak i innych. To ciągła nauka, a to również jest inteligencja. Wiedzieć, że się nie wie, ale być gotowym do nauki. To prowadzi mnie do kolejnej kwestii, która jest dla mnie fundamentalna. Sposób, w jaki nie doceniamy własnej inteligencji. Istnieje milcząca kultura, która sprawia, że wierzymy, iż tylko ci, którzy pięknie mówią lub mają dyplom na ścianie, wiedzą coś o życiu. To podkopuje naszą samoocenę w subtelny, ale głęboki sposób. Ponieważ poczucie własnej wartości, zwłaszcza wśród mężczyzn, jest nadal tematem mało poruszanym. A kiedy już jest, często popada w płytkie, niemal karykaturalne dyskusje, takie jak te w społeczności Red Pill. Ale prawdziwa samoocena ma więcej wspólnego z tym, jak postrzegamy siebie wewnętrznie, niż z jakąkolwiek zewnętrzną walidacją. To spojrzenie do wewnątrz i świadomość, mam coś do zaoferowania. Nie w sensie konkurencyjnym, ale egzystencjalnym. I tu pojawia się jedna z największych sprzeczności. Im więcej się uczymy i zagłębiamy w dany temat, tym bardziej zdajemy sobie sprawę, jak wiele jeszcze nie wiemy. To słynny efekt Dunninga-Krugera w odwrotnym wydaniu. Ignorant uważa się za mądrego. Mądry uznaje swoją ignorancję. Często to odczuwam. Interesuję się wieloma rzeczami. Filozofia, psychologia, historia, duchowość. I we wszystkich tych dziedzinach im bardziej się zagłębiam, tym bardziej widzę, że dotknąłem tylko powierzchni.
To nieuchronnie wpływa na moją samoocenę, ponieważ wiedza, choć wyzwala, jednocześnie poniża. I wtedy od czasu do czasu zaczynam wątpić w siebie. Zastanawiam się, czy to, co myślę, ma jakąkolwiek wartość, czy warto dzielić się tym z kimś innym. Ale jedna rzecz zmieniła moje życie. Przestałam wstydzić się pytać, bo wstyd pytać to wstyd uczyć się. Pamiętam, że w szkole rzadko podnosiłam rękę. Myślałam, czy ktoś się ze mnie śmieje, czy to głupie pytanie, czy się popisuje? I milczałam. Dzisiaj już nie. Dzisiaj, jeśli mam wątpliwości, pytam, ponieważ ta prosta postawa, przyznanie się, że nie wiem, zmieniła mnie w osobę znacznie bardziej otwartą, pokorną i paradoksalnie pewniejszą siebie. Ciekawe, jak to zbliża nas również do innych. Kiedy pytasz o coś szczerze, zapraszasz drugą osobę do podzielenia się swoją wiedzą. Tworzysz pomost. I w gruncie rzeczy tego właśnie brakuje w relacjach międzyludzkich – pomostów. Wszyscy jesteśmy odizolowani w swoich przekonaniach lub niepewnościach. Czasami szczere pytanie jest wszystkim, czego potrzebujemy, aby przejść na drugą stronę. Naprawdę wierzę, że każdy ma coś do przekazania. Każdy z nas ma unikalne doświadczenia, inne spojrzenie, perspektywę, która może oświecić naszą. Ale żeby to dostrzec, musimy przestać myśleć, że istnieje jedna miara inteligencji, albo piękna, albo wartości, bo nie ma. I może to jest największe wyzwanie – zaakceptować, że jesteśmy złożeni, niekompletni, a mimo to pełni potencjału. I właśnie ta różnorodność sprawia, że ludzie są fascynujący jako jednostki. Czasami tak bardzo się zamykamy, tak bardzo staramy się wydawać normalni, akceptowalni, funkcjonalni, że zapominamy, że to właśnie w naszych sprzecznościach tkwi nasza siła. Sam byłem kiedyś bardziej towarzyski, z tych, którzy zagadują kierowcę Ubera w środku chaotycznego ruchu ulicznego. Kiedy mieszkałem w Brazylii, te spontaniczne rozmowy były niemal rytuałem. Dwóch nieznajomych dzielących trasę, a czasem cały światopogląd. Ale kiedy przeprowadziłem się do Holandii, zauważyłem, że ta cecha mojej osobowości zaczęła zanikać. Tutaj nikt nie rozmawia. Cisza jest niemal kulturowa. I to sprawiło, że zatęskniłem za tym chaotycznym, ale głęboko ludzkim Brazylią. Pamiętam niesamowite historie, które usłyszałem podczas tych podróży. Kierowcy, którzy opowiadali mi o swoim życiu z brutalną szczerością.
Miejscowi poszukiwacze przygód, anonimowi bohaterowie. Ludzie, którzy przeżyli wszystko, przetrwali życie z mądrością, której nie nauczy żadna książka. I wtedy zrozumiałam. Jest tyle dobrych historii, tyle nieopisanych filmów, tyle nieopowiedzianych biografii, a my nawet nie mamy o tym pojęcia. Jest taki wiersz, chyba autorstwa Verissimo, który mówi, że każda rodzina ma uzależnionego wujka, ekscentryczną kuzynkę, niezrównoważoną szwagierkę. I to prawda. Perfekcja jest iluzją. Każda rodzina to prywatny chaos i to właśnie ten chaos sprawia, że wszystko jest ciekawsze. Bałagan prawdziwego życia jest nieskończenie bogatszy niż jakakolwiek wygładzona narracja w mediach społecznościowych. Tylko że nauczyliśmy się to ukrywać. Nauczyliśmy się uśmiechać do zdjęć, nawet gdy wszystko w środku się wali. Pamiętam, jak idealizowałem kolegów ze szkoły. Myślałem, że mają idealne życie. Widziałem ich z uporządkowanymi tornistrami, nienagannymi przyborami. I mimo że miałem dostęp do tych samych rzeczy, nadal czułem, że coś we mnie nie gra. Ale prawda jest taka, że nikt nie ma wszystkiego w porządku. Ani wtedy, ani teraz. Wszyscy nosimy w sobie trochę wewnętrznego chaosu. I być może im szybciej to zaakceptujemy, tym bardziej będziemy łagodniejsi dla siebie i innych. Ale jest też druga strona medalu, która jest bardzo typowa dla świata cyfrowego. Ciągła potrzeba wyrażania opinii, zajmowania stanowiska. Wydaje się, że jeśli nie masz opinii na każdy temat, to nie istniejesz. I to moim zdaniem ma również związek z samooceną. Ponieważ podczas gdy niektórzy uważają się za mniej wartościowych niż są w rzeczywistości, inni wywyższają się ponad to, co naprawdę wiedzą. Jest to desperacka próba uzyskania potwierdzenia swojej wartości. Widać to wszędzie. Ktoś pisze na Twitterze, że woli samochody elektryczne i już. Pojawiają się dziesiątki ekspertów od mechaniki, ekologii, ekonomii i geopolityki. Wystarczy wspomnieć o dolarze, a natychmiast pojawiają się ekonomiści z tezami godnymi pracy doktorskiej. To tak, jakby internet stworzył obowiązek posiadania wiedzy o wszystkim. Ale czy w gruncie rzeczy ta potrzeba wyrażania opinii nie kryje w sobie większej niepewności? Z jednej strony brakuje poczucia własnej wartości, a z drugiej strony mamy do czynienia z jego nadmierną ekspresją, a my gubimy się gdzieś pośrodku. Ten impuls, by wyrażać opinię na każdy temat, nawet jeśli nie rozumiemy go dobrze, jest odzwierciedleniem tego wewnętrznego chaosu.
To tak, jakbyśmy za wszelką cenę próbowali udowodnić swoją wartość, znaczenie. Problem nie polega jednak na tym, że mamy opinię. Problemem jest przekształcanie opinii w tożsamość. Jakby myślenie inaczej było osobistym atakiem, a nie zaproszeniem do dialogu. Oczywiście ja też popadam w tę sprzeczność. Właśnie powiedziałem, że inteligencja nie jest tylko akademicka, że każdy ma prawo do wyrażania opinii. I wierzę w to. Ale uważam też, że musimy być bardziej krytyczni wobec tego, co przyswajamy i co rozpowszechniamy. Nie każda opinia musi stać się dyskursem. Nie każda domysł musi zostać opublikowany. Czasami milczenie jest również mądrością. Tu właśnie pojawia się zdrowy rozsądek. Chodzi o to, że nawet bez dyplomu z ekonomii mogę mówić o wpływie dolara na moje codzienne życie. Ale wiem też, że warto słuchać tych, którzy studiowali tę dziedzinę dogłębnie. Tak samo jak ufam lekarzowi, który leczy mój ból, ale nie ignoruję herbaty z boldo mojej babci, ponieważ ma ona wieloletnie doświadczenie praktyczne, a to również jest rodzaj inteligencji. W gruncie rzeczy wszystko to tylko potwierdza jedną myśl. Ludzie są o wiele bardziej interesujący, niż im się wydaje. A może nie. Może to tylko kolejna fantazja Pensando Alto. Ale jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że coś w tym wszystkim trafiło do ciebie. Dlatego chciałbym cię o coś ważnego poprosić. Jeśli w którymś momencie tego filmu rozpoznałeś siebie, przypomniałeś sobie kogoś, poczułeś się zrozumiany, polub ten film, skomentuj, subskrybuj kanał. Dzisiaj algorytm YouTube się zmienił, dystrybuuje tego typu treści tylko wtedy, gdy wykryje interakcję. A może po drugiej stronie ekranu jest ktoś, kto potrzebuje usłyszeć właśnie to. Może to twój przyjaciel, a może ty w innym momencie życia. A jeśli możesz, nawet jeśli to niewiele, rozważ wsparcie dla kanału. Wiem, że nie każdy może, ale dla tych, którzy mogą, to ma ogromne znaczenie. Ponieważ utrzymanie tej przestrzeni, gdzie mówimy o prawdziwych rzeczach, gdzie jest miejsce na wrażliwość, zależy od tego typu gestów. Tutaj, gdzie mówimy o słuchaniu, o człowieczeństwie, o byciu sobą. Każde wsparcie pomaga nam nadal opowiadać te historie, które w głębi duszy są również naszymi historiami. Dziękujemy za to, że jesteście i za wysłuchanie do końca.